Do nagrania tego filmiku <laughs> zainspirował mnie jakiś kretyn sfrustrowany, który do mnie dzisiaj napisał na NIEWOL T V. Żale, kurwa. Wydaje mi się, że te żale zbierał przez kilka miesięcy i wreszcie wypłodził kilkanaście zdań. I nagrywam ten filmik, ponieważ łączy się to też troszeczkę z puentą, którą chciałem w najbliższym czasie wrzucić, a mianowicie czemu akurat w przypadku Asymetrii zostawiłem możliwość komentowania. I tu wszystko właśnie przez tego <laughs> przygłupa, kurwa, pięknie się puentuje. Moi drodzy, jak wielokrotnie mówiłem, i wasze pozytywne komentarze, i wasze negatywne komentarze mam naprawdę, kurwa, w chuju. Kompletnie mnie to nie interesuje, co sobie myślicie. To tylko wam może się wydawać, że wasze zdanie coś znaczy. Ono nic, kurwa, nie znaczy. Wam się tylko wydaje, że ma to jakieś kolosalne, kurwa, znaczenie. To jest tylko wasz pierdolony świat, ponieważ każdy z nas buduje własną rzeczywistość. W związku z czym nie ma takiej możliwości, żebyście wy, pisząc komentarz pod Asymetrią, ale kurwa, chujowy film, o Niewolski. Moi drodzy, prawda jest taka, że to sobie przynosicie, kurwa, wstyd, ponieważ ja dobrze wiem, jak dobry film zrobiłem. Widziałem reakcję ludzi, którzy na tym filmie byli wzruszeni. Jeżeli ktoś jest przygłupkiem, jeżeli ktoś jest debilkiem, kurwa, to nie ma szansy, żeby pewne rzeczy zrozumiał. I to tylko sobie <laughs> takie przygłupy, kurwa, robią wstyd. I naprawdę nie macie możliwości, mówiąc, że mój film chujowy albo cokolwiek, dotrzeć w ogóle w pobliże mojej rzeczywistości, ponieważ ja się nie poruszam w takich aspektach, które dla was są całością pierdolonego waszego miernego, kurwa, szmacianego życia, bo taka jest, kurwa, prawda. I tak jak w chuju mam nagrody, tak samo w chuju mam krytykę filmową i wszystkich innych rzeczy, które robię z bardzo prostej przyczyny. To wy musicie sami, kurwa, zostać z tym, co sobie myślicie, co więcej. Pamiętajcie, że mówienie po cichu to nie jest, kurwa, myślenie. dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi nigdy nie miało prawdziwej myśli, ponieważ większość ludzi czuje i to coś, co czuje, kurwa, wydaje im się, że jest takie kluczowe. I tu powoli przechodzimy do sedna. <laughs> Kurwa, tępe przygłupy pierdolone. O to właśnie chodzi. O to właśnie chodzi, że będę wam debile, kurwa, ciupał i wy nie będziecie mieli możliwości odpowiedzieć mi inaczej niż w waszych tępych łbach, kurwa. Im bardziej was wkurwię, im bardziej to, co zrobię, was urazi, tym więcej będziecie mieli tych złych emocji, będziecie sobie ze mną gadać w głowie, kurwa. I to mnie dużo bardziej interesuje, bo potrzebuję tego, żebyście tępaczki, kurwa, sobie w głowie z tym wstrętnym chujem Niewolskim gadali, kurwa, ponieważ nie ma możliwości, żeby komentując Niewolski, ty chuju, baranie, kurwa, żebyście w ogóle zbliżyli się do mojego świata. Więc nie ma komentarzy, nie dlatego, że ja się boję waszych komentarzy, że wy mnie naubliżacie, bo mam to naprawdę w chuju, dałem wam możliwość skrytykowania mojego filmu lub wyrażenia swojej opinii. To, co na dzień dzisiejszy po dwóch tygodniach jest, można sobie dokładnie przejrzeć i przeanalizować i jest to pewnego typu badanie społeczne, które chciałem sobie zrobić, które zresztą bardzo mnie ucieszyło, ale dzisiejszy kretynek, kurwa, Jezu, jak ja czytałem to, ileż to musiał on w tej swojej głowie ze mną gadać i kurwa, tobie się wydaje, że zajebisty jesteś i że zrobisz. Nie, mi się wcale nie wydaje, że jestem zajebisty, ja po prostu znam swoją wartość. Natomiast takie narcyzki, przygłupki, kurwa, które nic nie publikują, bo to jest najśmieszniejsze, że najbardziej chcą komentować ludzie, którzy nic nie publikują, nie mają odwagi nagrać własnego filmiku, nie mają odwagi wrzucić czegokolwiek interesującego, ale za to uwielbiają, kurwa, komentować. To są największe właśnie miernoty, które nigdy nic nie zrobiły, nic nie stworzyły, bo boją się właśnie krytyki, ale strasznie by chcieli wszystkich krytykować. Zatem tępe przygłupy, wasze zdanie nikogo, kurwa, nie interesuje. Ono jest tylko wasze, kurwa. I prędzej czy później zrozumiecie, zostaniecie z tymi złymi emocjami, które się zamienią w raka, kurwa, i w różne inne rzeczy. I po to właśnie będę was tępe, jebane przygłupy obrażał do szpiku kości, was, wasze tępe, pierdolone rodzinki po to, żebyście mogli sobie tylko w głębi duszy poubliżać Niewolskiemu, kurwa, ponieważ jest mi ta zła wasza energia potrzebna. I na te wszystkie inne rzeczy mam wypierdolone, jebane, tępe przygłupy. <laughs> Chuj wam w łeb, kurwa, i waszym rodzinom.